Jeżeli korzystasz z komunikatora AQQ i często wysyłasz do kilku osób wiadomość o tej samej treści, z pewnością wtyczka AQQ Multi Send ułatwi Ci ten proces. Jest ona dostępna na stronie producenta. Po instalacji wtyczki w górnym menu Kontakty pojawi się opcja Wyślij do wielu. Po jej kliknięciu uruchomi się okno wtyczki. Po kliknięciu przycisku Autododawanie możesz po kolei zaznaczyć osoby, do których chcesz wysłać wiadomość. Kiedy to zrobisz, kliknij Zakończ. Teraz w polu Wiadomość wpisz treść wiadomości, którą chcesz wysłać do wybranych osób. Wybrane kontakty możesz zapisać jako gotową listę na przyszłość poprzez kliknięcie przycisku Zapisz i nadaniu nazwy grupie. Kiedy to już zrobisz, kliknij Wyślij. To wszystko. Wiadomość została wysłana.